Dariusz Darolew Kaźmierczuk. Filip Filipek Marcinek. Jacek Muran Murański. Robert Sutonator Pasut. Mateusz Trąba Trąbka. I Marcin Dubiel.
Marcin, chciałbym zacząć od ciebie. Twój przeciwnik ostatnio, e, ja tego nie wychwyciłem w ogóle na Cage'u, bo też e, już byłem, przygotowywałem się na, na Cage'a z Trąbą i nawet nie wiedziałem, że on też dołączył do Move'a. Twój przeciwnik os- w ostatnim czasie występuje na każdej możliwej e, gali. Czyli bije się we freak fightach, był, miał, być też występ- miał też występować e, w grze karcianej, będzie też grał w piłkę. Czy uważasz, czy uważasz, że Trąba stara się do końca wykorzystać tą swoją szansę, bo gdzieś czuje, że ta jego popularność za chwilę przeminie? Proszę cię bardzo o odpowiedź.
<laughs> Czy to pytanie miało coś zasugerować? Nie no, słuchaj, no kurwa, nie chcę go bronić, ale jak ma pieniądze do zarobienia, jakoś się z nimi dogadał, to okej. No ja, ja też miałem te propozycje, też,
Miałeś grać w piłkę, ale się nie udało.
też miałem te propozycje, no i na przykład w projekcie piłkarskim ostatecznie udziału nie biorę, więc ja sobie to wyjaśnię.
Panie Jacku, Darek mówi oficjalnie, że chciałby z panem pojedynku. Z tego co wiem, to pan chyba jest średnio chętny na pojedynek z Darkiem Lwem. Także teraz mamy w sumie waszą konfrontację, bliżej się nie da, także wyjaśnijmy to sobie.
Ale pierwszy raz w ogóle o czymś takim słyszę, nie wiem, nie mam ani chęci, ani niechęci. Znaczy w ogóle go nie znam.
Ja kojarzę, że w jednym z wywiadów było to pytanie właśnie, czy zawalczysz z Darolwem i powiedziałeś, że nie, więc musiałeś go chyba znać.
Nie zna pan...
No to mówię, że w ogóle nie kojarzę typa, no Darolwem, no to może ktoś i pytał jakiegoś Darolwa, nie, nie kojarzę w ogóle.
Darku, to przedstaw się panu Jackowi.
Więc nie mam powodów, o jego kojarzę. Ale...
Darek, co sądzisz o tym, że pan Jacek Murański no nie zna cię?
Wal go, wal go tam.
Nie no, pan Jacek na pewno mnie zna, na pewno widział moje filmiki, na które...
Cała Polska.
No nie, no nie, nie widziałem.
Także, także nie, nie wiem, nie rozumiem dlaczego, dlaczego akurat nie moglibyśmy się skonfrontować.
A jak nie, to możemy to wyjaśnić.
Wydaje mi się, że wiek podobny, przegrywa pan tak samo jak i ja. Aczkolwiek, aczkolwiek, sorry, aczkolwiek ja mam jedno zwycięstwo. Chciałbym, żebyście o tym nie zapominali.
To cię pocieszę, tańcula, by przez ciebie przeszedł przez dziesięć sekund. To także nie pocieszaj się, chłopie.
Ale my nie mówimy o tańculi, my mówimy teraz...
Ale ja mówię, że ta, bo, bo wypomniałeś mi przed chwilą.
No ale po panu się też przeszedł.
No, tak, przeszedł się, widziałeś to? No ja nie widziałem twoich filmików, a ty widziałeś te walki?
Czemu pan nie patrzy na...
Przecież widziałem twoje walki, kurwa, przecież dostawałeś na łeb cały czas.
Ja nie chcę kontynuować tej rozmowy, no. To bez sensu.
Dostawałeś na łeb, nawet ciosu nie umiałeś zadać, kurwa. Bez przesady.
Darku, a z jakiego powodu oprócz e, tego, o których powiedziałeś, chciałbyś zawalczyć z panem Jackiem? Jak w ogóle oceniasz e, postać pana Jacka?
Znaczy ja, mu, ja od razu mówię, że ja tutaj do pana Jacka jakoś nie mam jakichś takich, e, jakichś takich powiedzmy złych zamiarów. Po prostu wydaje mi się, że walka na sportowo była bardzo fajna. Jesteśmy wiekowo podobni. Pan przegrał dwa pojedynki, nic pan nie pokazał w tych pojedynkach.
Darek przegrał dwanaście.
jedenaście, jedenaście, jedenaście.
Ja jedę.
Przepraszam, jedno wygrałem. A ty dostałeś, ty dostałeś pierdol od Amadeusza, który był bez...
A ty dostałeś pierdol od not.
Miał kontuzjowane ręce. Także się nie odzywaj tam, siedź tam cicho.
Dobra, ale jak już w sumie Filipek się odezwałeś, e, padły bardzo mocne słowa u was na face to face, ale jakoś zostało tak wszystko tak szybko ucięte. Cytuję. Skończona pizda i nie ma charakteru. E, I chciałbym, żebyś e, uargumentował teraz e, te słowa w kierunku Darka.
I mówi to osoba, która...
Ja myślę, że pan Jacek Murański wykazał...
I mówi to osoba, która wychodzi, kurwa, na solówkę i gościa chowa w krzakach.
Co ty pierdolisz, Darek?
No ja jak było z B D O S-em?
Znowu ci się...
A jak było z B D O S-em?
Coś ci się pojebało pod tym kapeluszem drugi raz. Ale wydaje mi się, że pan Jacek Murański, jako osoba oczytana, wykazał się w tym temacie ignorancją, ponieważ Darek jest z najbardziej znanym obecnie idiotą w całej Polsce, więc wypadałoby go znać. To po pierwsze, a po drugie, kurwa, no co, widziałem, widziałeś jego walki. Zresztą <laughs> chyba to jest pytanie retoryczne, dlaczego uważam, że Darek jest skończoną pizdą, ponieważ Darek się kładzie po ciosie. Jakby Darek nie to, że nie ma jakichś umiejętności, umie zadać low kick i tak dalej. Darek nie ma własności intelektualnej, to inaczej i tak dalej.
No ale ty, a ty nie umiesz low kingu zadawać w ogóle.
To czemu cię ochrona łapała, jak się prawie wyjebałeś?
Ostatnio, kurwa, było widać twój low king, kurwa. To było uderzenie pasikonika?
A to czemu cię ochrona łapała tam z tyłu?
No żeby cię kurwa nie zatłuc tam, pajacu.
Ale ja ci proponowałem, że możemy sobie wyjaśnić przed hotelem i żeś stał jak pizda.
Kiedy? Kiedy tak było?
Ostatnio, jak do mnie podszedłeś tam, co była zadyma na ostatniej konferencji.
Coś ci się chyba przyśniło, kurwa. Weź obudź się już w końcu.
Darek, jak ci E B E B nie napisał pan, czy to jesteś przygłupem.
Wake up, wake up, wake up.
Żona Jacka udostępniła materiał, w sensie wpis na Instastory, gdzie zostałeś nie nazwany, ale określony, że nie, nie jesteś niegodzien nazywania się Polakiem. Jak to skomentujesz?
Znaczy, że cholera, no.
Ja powiem, że się wkurwił. Ja tam byłem.
Poczekaj, jakby... Nie, bo muszę kilka słów prawdy powiedzieć. No mają mnie, no powiem tyle, nie? Ja troszkę pogrzebałem w swojej historii, chciałem wam też to pokazać w ogóle. Słuchajcie, to jest moje drzewo genealogiczne. Twoje krzyczenie, uczenie ludzi młodych patriotyzmu poprzez krzyczenie Bóg, honor, ojczyzna, to tak jakby się twój stary wziął, czy wasz stary wziął uczyć jeździć i krzyczał sprzęgło, jedynka, dwójka. I stał obok, a ty nie wiesz, co to jest sprzęgło, rozumiesz?
Co ty, jako bardzo zasięgowy youtuber, twierdząc, że jestem tak zwanym koniem trojańskim i ja, ja właściwie odstręczam młodzież od, od wartości patriotycznych, co ty zrobiłeś w tej sprawie?
Ale, ale dlaczego ja mam coś robić dla patriotyzmu, gdzie ja uważam, że nie jestem jego godnym reprezentantem? Gdzie ja mogę być twarzą patriotyzmu? Jacek, zastanów się, czy ty jesteś dobrą twarzą patriotyzmu. Po prostu. Jeżeli uważasz, że tak jest, to tak się trzymaj tego.
Nie, ja ci dałem trzy przykłady.
Ale poczekaj. Ja...
Powiedziałeś, że są paździerzowe. Ja ci dałem trzy przykłady. A w których to jeszcze momentach w sposób nachalny, w sposób natrętny mówisz, że, mówię, że robię to w nieodpowiednich momentach?
Mi się wydaje, że ty... Posłuchaj, Jacek, myślę, że świadomie kreujesz swój wizerunek jako bardzo taki kontrowersyjny, a później starasz się jednocześnie być tą złą postacią i promować wartości patriotyczne. To się kurwa nie udaje. Ale Jacek, ty powiedziałeś, że jestem niegodny nazywać się Polakiem.
Jeszcze raz, nie manipuluj. Yy, dokładnie Wardęga, od, Wardęga zaczął od manipulacji.
U...
Nie takiego czegoś moja żona nie powiedziała. Powiedziała, że uderzasz w wartości, którym my hołdujemy, we wszystko, co polskie.
Słuchajcie, jeżeli...
Ośmieszasz je, próbujesz, próbując mnie ośmiesza, ośmieszać, ośmieszasz te wartości.
Nie.
I Wardęga zrobił to w swoim stylu.
W ogóle...
Próbował zmanipulować teraz wypowiedzią mojej żony. To jest nieprawda. Natomiast podsumowała cię w stu procentach całkowicie trafnie.
Stu pro... Zgadzasz się w stu procentach z tym?
Z tym, co moja żona napisała o tobie?
Tak. To se pogadamy na face to face.
Oczywiście.
Jedyny sposób, żebym był Polakiem, to poprosiłem Adriana.
Robercie, uklęknij proszę. Robercie, może być. Robercie, sutunatorze, Pasucie, z dniem dzisiejszym, trzydziestego pierwszego października, chciałbym mianować cię pełnoprawnym, prawowitym Polakiem. Noś tę bluzę z dumą, ciesz się nią, chwal się nią, niech wszyscy wiedzą, że jesteś Polakiem.
Tak, w tym liście jest taki fragment, nie? Że trzeba nas podzielić, nie? Skłócić ze sobą, nie? To czym jest nazywanie mnie, że ja nie jestem Polakiem? Powiedz mi, czy to nie jest...
To jest Wardęgi manipulacja, ty się pod nią...
Czy, czy to nie jest właśnie to...
To jest Wardęgi manipulacja.
Czy to nie
Ty mówisz o kontekście, a Wardęga manipuluje jak zwykle.
Manipulacja, okej, manipulacja. Dobrze, czytam zatem. Niech żyje wolna Polska bez takich wichrzycieli i podjudaczy jak Pasut, niegodny nazywać się Polakiem.
Niegodny.
No to to moja manipulacja, czy faktycznie tak napisała?
No, czy, no, a czy tam jest, no, niegodny, to słuchaj, nie ogrywaj tak jak tej swojej akcji, wiesz, z łapaniem kobiet za cycki. E, nie manipuluj, jak z tym Leksiem, co go wyciągnąłeś z pedofilii.
Bardzo się cieszę, że poruszyłem.
E, jest konkretnie, co, ale co jest, no to co, niegodny.
Ale dobrze, domknij. Poczekaj, okej, domknijmy, poczekaj, bo...
Ale jest, no. Jest też wielu Polaków, którzy mają, tak zwanych Polaków, którzy mają polskie paszporty albo są politykami z polskimi paszportami.
Dobrze, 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 będziemy się przekrzykiwać, czy rozmawiać w miarę merytorycznie?
A ja ci mówię normalnie, ja mam taki tembr głosu.
Dobrze, to teraz ja mogę odpowiedzieć?
No dawaj.
Po pierwsze, przed chwilą zarzuciłeś mi manipulację, że twoja żona nic takiego nie mówiła. Przeczytałem ci cytat. Niech żyje wolna Polska bez takich wichrzycieli i podjudzaczy jak Pasut. Niegodny nazywać się Polakiem.
Czy to jest, że nie jest Polakiem?
Przed chwi- I dokładnie to powiedziałem, że, że twoje...
Niegodny nazywać się Polakiem. W kontekście tego, co zarzucił mi. W kontekście tego, co zarzucił mi.
Że... I powiedziałem, że twoja żona po, zarzuciła Polakowi i powiedziała, że jest niegodny nazywać się Polakiem.
Tak. Polakowi moja żona nie zna Polaka.
Słowo e, Pasutowi. Przepraszam, będziesz mnie łapał za słówka. Jacek, no złapałem cię, że jednak nie wiedziałeś, co napisała. Dobra, przed chwilą powiedziałeś, że wyciągnąłem jakiegoś leksia z pedofilii. Możesz to rozwinąć?
No myknąłeś gościa o, o dwa, trzy
Nie, mnie też to zastanawia.
Ale to uważasz, że
miesiące, no.
Że jest pedofilem, czy że nie jest pedofilem?
on...
Nie, no i myknął go, no wyjaśnił go.
To właśnie nie...
Wy, wydobył go jak najlepszy adwokat, to muszę mu oddać. No jest sprytny.
Ale powiedziałeś, że wyciągnąłem go z pedofilii.
Jest sprytny, no wyciągnąłeś, no jesteś...
Mówiąc, mówiąc, że gdzieś tam był w niej.
Nie, nie mówię tego. Powiedziałem, że go, że ociepliłeś mu wizerunek.
Jacek, ty nie rozumiesz... Dobrze, ty nie rozumiesz słów, których używasz. Mi również...
A na pewno jesteś pewny, Wardęga, że ja nie rozumiem słów, których używam? Ty jesteś tego, jesteś przekonany co do tego?
No tak mi się wydaje.
No to ja coś ci powiem. Użyłeś też wobec mnie, dokładnie, na ostatniej konferencji takiego sformułowania. I to jest oczywiste, to jest oczywiście bardzo rozbudowane w formie, ale tam nie ma treści, to wypełnij to treścią. Powiedziałeś dokładnie, że jestem ostatnią osobą, cytuję, która ma prawo mówić o, czy, o czym, co jest dobre, a co złe, albo co jest moralne, albo co nie jest moralne. Powiedz mi, na jakiej kontek- w jakim kontekście to stawiasz moją osobę w tej chwili? I co masz na... Dokładnie, wypełnij to treścią.
Panie Jacku, bo strasznie się pan poci, niech, niech pan przegrzeje organizm, proszę ściągnąć sobie kurteczkę. Jest gorąco. Bo to nie ma co. Później na zewnątrz jest chłodno, wieje, no.
Ja, Jacek, nie mam zamiaru dziś z tobą dyskutować, bo yy, według mnie się nie da. Chciałbym po prostu przejść dalej. Ja uważam, że tak samo jak i ja, tak samo i ty.
Ale wypełnij to treścią, nie uciekaj.
Dobrze, no uważam, że twoje zachowania na cage'ach,
Które? Które?
W stosunku Nitrozyniaka i tak dalej.
Ale jeszcze coś masz oprócz tego nitrozyniaka?
No nie wiem, w walce gryzłeś przeciwnika, no różne rzeczy, Jacek. Naprawdę, ja nie chcę dziś z tobą dyskutować.
Ale wypełnij to treścią.
No to to jest ta moja treść, chodziło mi o te dwie rzeczy.
To jest wszystko?
To jest wszystko.
Bardzo mało.
Dobrze.
Uh-huh. Powiem ci, jak to jest z tobą. Ty jesteś takim gościem, który nawet akcję, przypałową akcję z łapaniem kobiet za piersi obrócił w rzekomą akcję społeczną. To ja mam taką propozycję. Słuchajcie, będziecie widzieć Wardęgę, niech facet jakiś zrobi akcję społeczną w ramach, w ramach badania raka prostaty, niech go łapie, niech go łapie za przyrodzenie. A mam jeszcze lepszą propozycję, Wardęga. Jeżeli uważasz, że to było śmieszne, bo to byłoby śmieszne, a ktoś by cię, ktoś by cię łapał za przyrodzenie, byłoby śmieszne?
Ja nie, posłuchaj, ja nie uważam, że to było śmieszne. Uważam, uważam, że to był duży błąd z mojej strony i za niego wielokrotnie przeprosiłem.
To ja mam jeszcze lepszą propozycję. Ściągnijmy trzech murzynów z Bronxu i w ramach akcji badania profilaktyki jelita grubego robimy Wardędze kolonoskopię.
Af Afroamerykanów. Afroamerykanów.
Śmieszne?
Afroamerykanów.
Dobrze.
Wardęga, śmieszne?
E, nie, nie uważam, że śmieszne.
To czemu się nie śmiejesz?
Tak samo uważam, że mój prank był dużym błędem i nie był śmieszny. Źle podszedłem do tej akcji, źle to wszystko sobie w głowie ułożyłem. Przeprosiłem za to, to było dziewięć lat temu. Mogę przeprosić jeszcze raz. Yy, przepraszam za to, że nagrałem kiedyś taki film. Już robiłem to wielokrotnie. Być może po prostu wcześniej go nie widziałeś. Ja uważam, że to był ogromny błąd.
Nie, ja się zapoznałem z materiałem, który został opublikowany dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Dobrze.
Znaczy, znaczy wiedziałem, że ten materiał będzie opublikowany wcześniej, dlatego też chciałem tego cage'a z tobą, no ale, no ale faktycznie materiał jest świeży, więc nie mówię o, sprzed dziewięciu lat, tylko materiał w nowym kontekście stawia, stawia tą sytuację.
Natomiast film ma już dziewięć lat. Dobrze, Jacek. Natomiast ja podtrzymuję moje słowa. Uważam, że ten film był błędem. Wstyd mi za niego. Takie jest moje stanowisko.
Lubię, jak masz taką minę, prawie płaczesz.
Nie, ja, ja wcale, Jacek, nie płaczę. Ja bym chciał też dać kolejne moje stanowisko. Otóż ym, dziś dobiega koniec mojego kontraktu z Fame M M A. I ja teraz uważam tak. E, przed chwilą właśnie pomówiłeś Leksia o pedofilię. E, twierdzisz, że ja manipuluję, bo zmanipulowałem jakiś fragment, mimo że ci dałem dowody, że nic nie zmanipulowałem, zacytowałem twoją żonę. Pomawiałeś Nitrozyniaka, pomawiałeś jego, ale poczekaj, daj mi, poczekaj, za chwilę, dobrze, ale Jacek, proszę.
A propos Nitrozyniaka, to zaraz zobaczysz. A propos Nitrozyniaka, bo ja znam kontekst całej tej twojej histerii, bo ja dlaczego wiem, dlaczego ty zacząłeś mnie atakować, dlaczego zacząłeś mi przeszkadzać, e, się zachowujesz jak Zachowuje, zachowywałeś się wobec mnie, zachowywałeś się wobec mnie jak Kazimiera Sztuka, Sztuka w wywiadach w R M F F M, e, wobec co niektórych.
Dobrze, mogę dokończyć? Ustosunkujesz się, Jacku, zaraz.
E, tak, tak, tak obiektywnie. E, już ci mówię, ty liczyłeś, że atakując mnie, dostaniesz walkę z Nitrem.
Dobrze, Jacek, mogę dokończyć? Dobrze, ale Jacek, chcę tylko dokończyć.
Otóż coś ci powiem. Nikt nie dostanie walki z Nitrem. Wiesz dlaczego? Bo Nitra za chwilę nie będzie.
To super się cieszę, że to powiedziałeś.
Nie będzie go w obiegu społecznym.
Dobrze.
Więc tutaj się pomyliłeś.
Co się z nim stanie? Co się z,
Dobrze.
Atakując mnie, atakując mnie cały czas na konferencjach, próbowałeś podlizać się, przypodobać się Nitrowi, żeby dostać walkę z nim.
a co się z nim stanie?
A muszę cię, muszę cię zasmucić. Nitra za chwilę nie będzie.
A co się stanie z Nitrem?
Ja
Nitro będzie
Wiecie
też jestem ciekaw.
przerwany.
co? Ja mam...
Ale co się stanie?
Nie, lećmy dalej, Hubert.
Bo ja jestem naprawdę bardzo ciekawy.
Ej, lećmy dalej, bo to nie jest cage.
Jeżeli nie ma, wiecie co, jeżeli nie ma z nami Nitra e,
Ale ostatnio, a jest taka zasada,
Lećmy dalej.
fizycznie, to może nie mówmy też na jego temat, no bo też e, no, Nitro nie ma w tej chwili możliwości obrony, nie?
jest taka zasada.
Dobrze, to ja dokończę teraz moje stanowisko.
Ale zabije go ktoś?
Sylwek, lećmy dalej.
Nie no, jest taka zasada, że nie można.
Tak, ja bym chciał dokończyć moje stanowisko. Bardzo proszę, żebyście mi teraz nie przerywali. Proszę ciebie.
Ale wasi bożkowie będą spadać powoli z piedestału.
Dobrze, proszę ciebie.
Słuchajcie, przy stole jest sześciu zawodników.
A co się stało z Nitrem?
Bardzo proszę o wyciszenie.
Otóż, otóż już powiedziałem, już powiedziałem to w wywiadzie dla M M A kropka P L.
Ja tylko powiem kilka słów i...
Nitro, wasz bożek. No.
Dobrze. Szanowni Państwo, moje stanowisko jest takie. Przez Jacka byłem... Przez Jacka pomawiany byłem ja. Pomawiany był Nitrozyniak. Pomawiane było dziecko Nitrozyniaka. Teraz został pomówiony Leksiu. Ja się nawet te, nad tego nie spodziewałem. Ja kończę tutaj kontrakt. W tym momencie e, dobiegła moja, pie, mój, można powiedzieć, pierwszy sezon e, do, dobiegł końca i nie wiemy, czy będzie drugi. I ja mam taką deklarację. Też przed chwilą powiedziałeś, że do mojej walki z Nitrozyniakiem nigdy nie dojdzie i bardzo się cieszę, że to e, powiedziałeś. E, uważam, że takie osoby jak Jacek Murański są potrzebne freak fightom. Są potrzebne, Jacek, ludzie lubią dymy. Ja to rozumiem, ja to mówiłem i dalej tak uważam. Natomiast ja już nie chcę brać w tym udziału, jeśli ty będziesz brał w tym udział. I dla federa- federacja też niech podejmie decyzję, czy na łamach jej, czy federacja chce dawać głos takim ludziom jak Jacek, którzy wszyscy pomawiają. I jeżeli federacja już nie przedłuży kontraktu z Jackiem i nie będzie dostawał innych walk, ja rozmawiałem z Nitrozyniakiem, zrobimy w dwa tysiące dwudziestym trzecim u was walkę. To jest wasza decyzja, czy chcecie Jacka, czy chcecie nas. Natomiast jeśli Jacek zostanie, ja kończę kontrakt, nie przedłużam.
Znaczy, ja...
Murem za Jaculą.
Dobra, ja też.
Dobrze, no to my, my teraz odpowiemy na e, stanowisko Sylwka, które zajął. E, rozumiemy e, twoje stanowisko. Pozwolisz mimo wszystko, że do decyzji e, przystąpimy po gali, no bo mamy ostatni gorący czas właśnie przed szesnastką. E, no i wydaje mi się, że gdzieś tam rozkminianie też tego kwestii właśnie udziału twojego i Nitro, tej walki i tego, e, no twojego stanowiska, no przekminimy sobie po prostu po gali, nie?
Ale też na pewno, Sylwek, musisz mieć na uwadze to, że no nie możemy dać się szantażować.
Ale Wojtek, to była jasność, ja powiedziałem, żeby była jasność, nie wiem, czy mnie zrozumiałeś.
Mhm.
Ja uważam, że federacjom takie osoby są potrzebne. Ludzie kochają dymy, ja w tym nie chcę brać udziału. I tyle.
Okej.
Ja nie będę na was zły, jeśli wybierzecie y, inny wariant. Dam, dam sobie radę i rozej, posłuchaj, rozejdziemy się w dobrych relacjach.
Jednak, jednak powiedziałeś,
To jest po prostu moje stanowisko i tyle. I zakończmy temat, oddacie, dacie odpowiedź i to nie jest szantaż, Wojtku. Bardzo mi przykro, że odebrałeś to jako szantaż. Ja ciebie nie szantażuję. Mój kontrakt dobiegł końca. Ja nie mówię, że go nie wypełnię, tylko mówię, że jeśli będziecie chcieli przedłużyć, to znacie warunki.
jasne, jednak powiedziałeś albo, albo, więc w pewnym sensie
Bo życie to sztuka wyborów, Wojtku.
jasne, jednak jest to troszkę szantaż.
Dobrze, w takim razie odbieraj jak chcesz i mogę ci nawet pomóc ro- podjąć decyzję.
Finalną decyzję podejmiemy po gali, ale tak jak mówię, no nie będziemy, nie będziemy też aż tak brali pod uwagę e, twojego stanowiska, ponieważ nie możemy dać się w ten sposób szantażować. Weźmiemy to też pod uwagę.
Bierzcie po, ale to nie chodzi o szantaż, tylko bierzcie pod uwagę to, czego ludzie pewnie będą chcieli, nie?
Dobrze, natomiast, natomiast tak jak mówimy, to zależy też, to zależy też y, od tego, jak się dogadamy, na jakich warunkach, y, od gaży. Jest tu wiele czynników, a może wyjdzie tak, że nie przedłużymy kontraktu ani z panem Jackiem, ani z Sylwkiem.
To może Sylwek z Nitrozyniakiem zrobią tą walkę po sto tysięcy na głowę.
Zobaczymy. Ale Marcin, jak mówię, to nie przerywaj mi, dobrze? Please. No bo mówiłem.
Co mówiłeś, Marcin? Co mówiłeś? Powtórz.
To powtórz, co powiedziałem, Marcin. Powtórz, co powiedziałem. Pamiętasz?
Ja, jak,
No właśnie, kurwa.
E, po, co mówiłeś?
ej, jest jak w szkole. Jak w szkole.
Bo mnie bardziej
No bo nie
Ej, a ja mam ten.
Ja
interesowało to, co ty
słuchasz,
mówię, że
mówiłeś.
kurwa.
zróbcie wtedy tą walkę w mniejszych pieniądzach yy, i skłońcie tym samym federację.
Nie, zawsze możemy zrobić luz. Jest, to nie, to niby dobrze.
Dobrze, ale to nie od tego zależy. Tak jak mówiłem, walkę, decyzję podejmiemy po prostu po gali. A może będzie tak, że nie, nie podpiszemy ani
Sylwek,
Wszystko dobrze, Wojtek?
się z panem Jackiem, ani z całą Sylwek. Zobaczymy.
ja mam taką przekminkę właśnie odnośnie tych transferów, bo teraz sobie e, przeanalizowałem, że jak e, pan Jacek, załóżmy, nie? Czysto hipotetycznie odchodzi z Fame, no i idzie sobie na przykład do konkurencyjnej federacji nie H L, tylko na przykład Prime. No to w momencie, gdy pan Jacek złapie sobie sojusz z Donem Kasjo, który nienawidzi Nitrozyniaka, to nie uważasz, Sylwek, że wtedy z podwójną siłą będą atakować Nitro i na przykład, nie wiem, że dalej odpali się coś na jego dziecko i tak dalej, że jednak trzymanie Jacka pod kontrolą w jakikolwiek sposób Fame nie jest bardziej, nie wiem, P R-owo okej dla jego przeciwników?
Uważ, dobrze, uważasz, dobra, bo ja, tak jak mówię, chłopaki, to nie jest ultimatum, to jest moje stanowisko, uszanujcie je i tyle. Nitrozyniak również się pod tym podpisał. Jeżeli wy uważacie, że kontrolujecie Jacka, no to bardzo mi przykro, ale chyba trochę się przeceniacie swoje możliwości i umiejętności.
Boxdel, jeżeli można, bo tutaj do mnie mówisz ad persona. Wy zdajecie się wszyscy zapominać, o co chodzi z tym Nitro. Nitro to jest gość, który po ataku, po ataku, po ataku na Ukrainę powiedział, że
Ale chciałbym zaprzestać. Nie, nie, nie. Nie, wyłącz mikrofon, nie.
Ale
pierdolić ten kurwidołek, to
Dobrze, nie gadamy o nim, go tu nie ma.
Wojtek,
ale nie, Boxdel, mówisz o jakimś to dziecko,
Dobra, koniec. Nie, serio. Nie ma, nie gadamy o nim, go tu nie ma.
sprawdźmy, sprawdź, sprawdźmy, nad kim się
dziecka
Koniec, koniec, koniec.
zastanawiacie.
zapominacie, zap...
Go tu nie ma, nie rozmawiamy o nim dzisiaj.
no właśnie, nie ma, nie, nie, o, kto, o jakim kontekście jest ten Nitro
Dobra, Sylwek, jedziemy dalej, serio.
A wiecie, że chciałby ci pocisnąć, ale e, cytuję, za chuja go nie rozumiesz.
w tej konferencji?
E, jak to jest z tym, tym, tym zrozumieniem?
A bo pan mnie nie słucha. Proszę, żeby nie mówić o Nitro. A pan krzyczy i cały czas, ale nie ma go tu z nami. To po co?
Boxdel zaczął, więc ja się chcę do tego odnieść.
No to nie dzisiaj.
Boxdel, jeżeli włączacie mi tele, mikrofon, to po co ja tu jestem?
Ja bym prosił tak, o włączenie mikrofonu dla pana Jacka, ale nie mówmy o Nitro mimo wszystko. Ja wiem, że ja zarzuciłem po prostu argument, ale, ale ja wiem, do czego pan będzie gdzieś tam kierował swój, swój wywód, nie?
Ale no dokładnie.
Że jednak docelujemy w to, że będzie chciał pan w jakiś sposób wyjaśniać Nitrozyniaka. Ja nie chciałbym, żeby to...
Nie, my, wy nie rozumiecie, on już jest wyjaśniony, tylko za chwilę to wybuchnie.
On już jest wyjaśniony.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że czemu tutaj jest zgrożone?
No tylko na początku, na początku konfy też pan powiedział do chłopaków tutaj Sylwka yy, i Huberta, że Nitro zniknie gdzieś tam z
Czemu jest zgrożone tutaj?
Ale dokładnie tak, z przestrzeni publicznej, już jest wyjaśniony, tak.
przestrzeni publicznej. No właśnie, no to to są też w jakimś stopniu, no nie wiem jak ja mam traktować, czy to są jakieś grobli, że wirtualnie, groźby, że wirtualnie zniknie, czy chce pan, nie wiem, fizycznie mu coś zrobić i tak dalej, nie?
Nie. Ale poważnie, ale chcesz poważnie, to ci powiem. Mam y, przecieki od moich wróbelków w Wydziale, w Wydziale Śledczym Prokuratury Okręgowej w, we Wrocławiu. Jest bardzo poważne postępowanie w kontekście, w kontekście artykułu dwieście, dwieście dwa paragraf dwa K K. No jeszcze coś, no to niech sobie każdy wygoogluje.
Damy?
Bardzo poważne postępowanie, więc on będzie trendowaty za chwilę.
Okej, no to uznajemy, że to jest tam sprawa Nitro, nie, nie ten, nie angażujemy się w to.
No. To jest sprawa Nitro kontra państwo polskie.
Okej, rozumiem. No mimo wszystko jakby, no nie,
Pornografia, pornografia. I co teraz?
nie gadajmy. Bardzo bym prosił.
To mam z pierwszej ręki, więc podpisuję się pod tym, bo widziałem, znam sygnaturę nawet tej sprawy. No. Jeszcze coś?
Dobrze, przejdź. Trąba, przejdźmy może dla rozluźnienia na tematy znane i lubiane.
I to już nie są żarty. Dlatego mówię, że e, wasi bożkowie pospadają za chwilę e, z piedestałów.
Wiecie co? Mamy przy stole sześć osób, trzy walki, a nie wiem, osiemdziesiąt procent tego czasu skupiamy się na jednej sprawie. To też jest trochę brak szacunku do nas, jako mi się wydaje, do prowadzących. My się przygotowujemy, siedzimy nad tymi pytaniami, słuchamy tych wywiadów face to face'ów, cage'y, a potem ja zadaję pytanie do Darka i pach jest znowu, nie wiem, osoba, której nawet nie ma przy tym stole. Trochę naprawdę opanujmy się i szanujmy też nas jako prowadzących, bo już siedzę i po prostu już sam mam dość tego, co tutaj się dzieje.
O kurwa.
Stary, ja mam aparat na zębach, wiesz, coś tam dzieje w środku. Także jak będę się tam gniótł w parterze, to już zrobię jeszcze takie...
Mhm.
I będzie ciężko.
Mhm.
Dobra, panowie, i do publiczności.
Dobrze, moi drodzy, tak jak powiedziałem, to mój kontrakt dobiega końca. Chciałbym bardzo wszystko podziękować federacji, widzom i zawodnikom za tą przygodę. Dużo się tutaj nauczyłem, dużo fajnych doświadczeń, były też doświadczenia.
A czy uważasz, że to było dobre czy złe doświadczenie?
Czas na analizę właśnie.
I czy ci, czy ci wyszło na dobre, czy na złe raczej?
Właśnie czas na analizę przyjdzie teraz. Yy, może właśnie warto zrobić jakąś ankietę, zobaczyć, co o tym myślą widzowie. Ja natomiast właśnie teraz chcę poświęcić ten czas na przemyślenie. I tak jak jeszcze raz, bardzo dziękuję widzom, dziękuję federacji, dziękuję zawodnikom. To był na pewno ciekawy czas i myślę, że tym zakończy, zakończymy konferencję.
To ja przespoileruję. Mój też dobiega końca. Ta walka wypełnia mój kontrakt. No i zobaczymy, co będzie dalej.